Siemano, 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 witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj nowy dodatek Temporal Forces. Mamy tutaj Build and Battle raz dziesięć. Będziemy pruć, zobaczyć jakie promki, zobaczyć jak to dropi, zobaczyć czy zapowiada nam się fajny dodatek na najbliższe dni. No i żeby nie przedłużać i tutaj zbyt długo wam nie zanudzać, obniżam kamerę, żeby było mnie troszeczkę lepiej widać, ale żeby góra mojego tła nie była ucięta. Wszystko perfekt, nożyk gotowy, koszulki gotowe, toploadery, aby dużo było potrzebne, miejmy taką nadzieję. A ja was zachęcam do zostawienia lajka, suba, bo z Temporal Forces również będzie dużo odcinków. Dobra, sprawdzamy. Nowe karty Ace Spec, tyle wiem. Mają oznaczenie czerwonej gwiazdki. Mam nadzieję, że dzisiaj jakąś trafimy. No dobra, nie ma co tam się wczytywać. Dobra, zobaczmy. Pierwsza promka. Feraligatr. I cztery boosterki. To co robimy najpierw? Może otworzymy trochę więcej tego, co? Zobaczmy jakie promeczki. Ja tu przetnę dwa jeszcze, żeby trochę tutaj więcej tego było. Coś nie ma, nie mogę dzisiaj tego mikrofonu gdzieś tu ustawić. O, gdzie promka? O, schowana! Feraligatr. Nie wiem, ich jest chyba najwięcej. Mam takie wrażenie, że ich jest najwięcej, bo ciągle je trafiam. To już chyba jest czwarty. A dzisiaj dziesięć. Zobaczmy, czy, czy z dziesięciu uda nam się trafić wszystkie. Powtórki promek trafią na sklepik. Też jest link w opisie. Reklama. Taka auto, bo to mój sklepik. Dobra, tam wepchnięte. No. Build and Battle topnieje w oczach. Same Feraligatry. Chętnie trafiłbym coś jeszcze innego. To będzie czterdzieści boosterów. Myślę, że tak na pre. Dobry opening, żeby się wczuć w klimat setu. O, dzięki, że zostawiłeś łapę. Jest Koraidon. Mamy Koraidona, czyli brakuje nam jeszcze dwóch. I Miraidon. To brakuje nam już tylko jednej. Tak się prezentuje Miraidonik. Czyli ostatniej promki nam brakuje. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki, żeby się udało trafić.
Jest, Metang, mamy wszystkie. O, Metang chyba najfajniejszy, dlatego pewnie najgorzej dropi. No dobra, to ja mam wszystkie, resztą podzielę się na sklepiku. Dobra, to będzie czterdzieści boosterów, to będzie prawie taki, jakby nie patrzeć, booster box. O, dzięki za suba. Widzę, że... O, patrzcie, no to jest prucie ekstremalne. Tu nie ma, że boli. Me, o, Metang, dobrze. Rozkłada się trochę jednak. Trochę się ładnie rozłożyło nawet. W piątek będzie dwudziestego drugiego na premierę live, pewnie box break. Ale jeszcze nie wrzucam, bo jeszcze nie dotarł do mnie towar kolejny. Feraligatr. No jeszcze jakiś Miraidon bądź Koraidon. Żeby na sklepik jeszcze coś fajnego mogło. Feraligatrów będzie sporo. Jak komuś brakuje Feraligatra, zapraszam do mnie. Naprawdę podzielę się Feraligatrami. Koraidon. Dobra, to zrobimy też konkursik na Feraligattra. Czemu nie? Zostaw suba, komentarz. Czy uważasz, że Feraligatr jest najfajniejszą promką z tego setu, czy inna jest fajniejsza? Daj znać w komentarzu. Ja któregoś z subskrybentów, który zostawi lajka i odpowie na takie pytanie w komentarzu, wybiorę i zgarnię tą promkę. No dobra, przechodzimy chyba do openingu. Feraligatr. O, widzę, że już piszesz komentarz, dobrze. Masz szansę wygrać promkę. A my mamy czterdzieści boosterów, więc zaczynamy tą zabawę. Carvanha. O, ładna karta. Lycanroc. Colossal, Lycanroc, Whimsicott, Energia. Puste. Słyszałem, że te Build and Battle podobno, jak to mówią, słabo dropi. Czy dzisiaj się ta teoria potwierdzi, to się okaże. Boxed Order. Screamtail, Sableye, Torracat, Keldeo. Oczywiście Pokegem ma nadzieję taką, że ta teoria się nie potwierdzi. Tylko że zgarniemy jakieś fajne S I R, jakiegoś fajnego Ace'a, a szczerze mówiąc cokolwiek fajnego. O, Raichu, ale wychillowane. To jest totalny chill na słońcu. Hoothoot. Raging Bolt E X. Mamy pierwszego E X-a, ale ostatnio na live opracowywaliśmy definicję dropu. No i taki Raging Bolt E X w definicji dropu nie u wszystkich się łapie, więc szczerze mówiąc jeszcze nie wiem, jak to dropi. Bramblin, Gira, Cutie, Salvatore, Palafin, Screamtail, Snom. Fajny Snom jest. O, Iron Thorns. To jest tak zwany metalowy Tyranitar.
Za chwilę zrobi się cicho i niezręcznie, bo tych boosterów już dość dużo otwartych. Grotle, ale fajny. No dobra, jest coś. Coś się udało trafić. Za tym Relikant, więc Relikanta odkładamy, a Grotle naprawdę fajny. To się udało. Tam Marile na nim jadą. Fajna karta. Mi się podoba. To, to można zaliczyć według mnie do dropów, czyli mamy jeden drop. Boosterów chyba już sporo otwartych. Drop na razie jeden. Totodile. Zostaw komentarz. Zgarnij sobie Feraligattra. Zgarnij se tą promkę. Cały deck ci wyślę. Napisz komentarz, czy to fajna promka. Ale nie musisz pisać, że fajna. Może ja wybiorę taki komentarz, gdzie ktoś napisze, że nie fajna, bo tak dużo jej. Jakiegoś S I R-a. Jednego, żeby chociaż w odcinku coś dropnąć. Co się wyrabia? Koraidon. Koraidona nie zaliczamy do dropów. No, czyli na razie cały czas jeden. No nie wiem. No nie wiem. Zostawcie lajka na pocieszenie. Podobno jak zostawicie lajka, to... O, mamy, patrzcie. Widzicie tą czerwoną krawędź? Mamy Ace'a jakiegoś. Heroes Cape. Ale fajne te karty, co? Fajny nowy kolor. Nowy typ karty. Tutaj ma tak napisane jeszcze, o. Ace Spec. A tam jest jeszcze jeden drop, ty. Czy nie? Tak. No to takie boostery, to ja rozumiem. Takich więcej poprosimy. Dobra, to energia, to iron. No nie. Oszukało mnie. Myślałem, że tam jeszcze drop. Ale mamy fajnego ace'ika. Fajnie ta karta się mieni. No i fajny ma kolor. Amarantowy, tak? Nie czerwony, amarantowy. Cokolwiek to znaczy. Ale ładny Pikachu. O, Feraligatr prześladuje nas. Dobra. Przerwa techniczna na zostawienie lajka. Folie sprzątnięte, lecimy dalej.
Albo zostaw jakikolwiek komentarz. Oglądasz odcinek, dajesz lajka, suba. Zostawiasz jakikolwiek komentarz i ja kogoś wybiorę. Ten komentarz, który najbardziej przykuje moją uwagę. No bo czy tam lubisz Feraligattra, czy nie lubisz, ale to też możesz napisać. O, mamy kolejnego Ace'a. Dobrze. Czerwony fajny. O, Awakening Drum, czyli tego jeszcze nie mieliśmy. Super. Świeci się, czyli lubimy, jak się świeci. A tu się do, dużo świeci. Jak się świeci, to Pokegem lubi. Patrzcie, dwa Ace'y. I to dwa różne. No dobra, ale szczerze mówiąc, jako kolekcjoner to wolałbym jakiś ładny obrazek, a nie Ace'a. Ja za dużo mówię. Ja na tych odcinkach za dużo mówię. Ja powinienem się zamknąć. Powinienem się zamknąć, bo mówię, że nie chcę. To mam. Klątwa Złotego Snorlaxa nadal aktualna. Szylinga to rozprułem kilka tirów i nie mam. A jak Ace'y same. Ej, tylko jeden, jedna graficzka była. Jedna graficzka. Tych boosterów to my już żeśmy tu napruli naprawdę sporo. Ten jakiś wyblakły ten Iron Hands. Dobra, Build and Battle mi się nie podoba. Chyba że mi się spodoba jeszcze. Bo pamiętajcie, walczymy do końca, ale ta walka jest według mnie ewidentnie na razie nierówna. To jest jednostronna bardzo walka. Ładne karty. Ładne są obrazki na zwykłych kartach. Nie wiem, czy się przyglądacie, ale naprawdę fajny set. Taki trochę powrót wstecz, jeżeli chodzi o obrazki. Dobra, Silent Booster. Teraz dropi. Roserade też ładna. O! Smok z Neverending Story. Niekończąca się opowieść. Neverending Story. No fajny opening. Fajnie się otwiera te boostery. Szkoda, że trafiły mi się akurat takie puste. Troszkę. Ale jeżeli ktoś mówił, że Build and...
O, Reboot Pod. Fajnie. Nie, o, Charjabug. Dobra, mamy kolejny obrazek. Fajny booster. Double drop. Takie boostery lubię. Takie boostery naprawdę mogą być. Jest Charjabug. Illustration Rare. Jeszcze jeden Ace Spec. Dobra, zobaczmy, bo już naprawdę sporo openingu. Mamy trzy, cztery Ace Spece. Koraidon, Grotle i Charjabug, czyli na razie dwie takie obrazkowe, ładne, kolekcjonerskie. Widzowie, czy to dużo? Ja uważam, że tak średnio bym powiedział. Tak średnio bym powiedział. No naprawdę tak średnio bym powiedział. Ten Forever jest ładny. Latias ładny, Raichu to już widzieliśmy. Odpoczywa o Iron Wariat. Dropa daj Pokegemowi. No daj. Nie da. Według mnie, tylko nikomu nie mówcie, to dobrze, że te promki chociaż w tym były, bez kitu. Jeszcze jedną możecie zgarnąć. Czyli to jest coś dla was, bo tak to powiem wam, że temporal. Temporal totalny. Klątwa Melmetala zaraz tu jakaś będzie chyba. Może za szybko otwieramy po prostu. Może to o to chodzi. Może to trzeba, wiesz, jak, jak youtuber. Mawile, Meditate, Turtonator, Hoothoot, Great Tusk, Bronzong, Ancient Booster Energy Capsule, L G M na rewersie. To fajne. Powoli też nie działa. Może jeszcze jeden. O, Hunter bardzo ładny. Fajny obrazek, co? Naprawdę Hunter fajny. Pikachu też kozacki. Gastly też fajny. Shaymin kozacki. Ładne arty są bardzo w tym dodatku. Ojej, jest jakiś wariat E X. Full art. Pierwszy full art.
Wielki kocur. Ale ja nie lubię full artów. Wolę te Illustration Rare i Special Illustration Rare. Szczerze mówiąc. Niektórzy lubią full arty. Zbierają na przykład tylko full arty. Ja tak średnio bym powiedział. Topią się nam boostery. Topią się w oczach. Czuję niedosyt. Ogromny. Czuję ogromny niedosyt. Potrzebujemy jakiegoś dropu, widzowie. Potrzebujemy mocnego dropu. Potrzebujemy mocnej, fajnej karty, ale nie kolejnego Ace Speca. Ile można ich władować w te boostery? Na co to komu? A komu to potrzebne? Fajna karta, nowa, świeci na amarantowo. Amarena. Jak widzicie, humor podupadł. Mało tych szans zostało już na coś fajnego. Naprawdę. Dosłownie chyba pięć. Czyli już trzydzieści pięć otworzyliśmy. Ile? sześć, tak? sześć boosterów. Ostatnie sześć boosterów. Dawaj. Zaskocz mnie. Zaskoczyło mnie. Iron Boulder E X z przyszłości. On przybył z przyszłości. Kolejny zwykły E X. Może specjalnie w tych Build and Battle jest więcej tych Ace Spec, żeby się gracze zapaznakomili. Dobra, jest coś. To jest fajne. Dobra, to, to jest ładny full art. Dobra, przepraszam, zwracam honor. To jest bardzo ładny full art. No dobra, wybaczam. Ten full art, patrząc też na jego jakość, centering, robi ten opening. Myślę, że naprawdę jest fajny. Nie? Zgadzacie się ze mną? Myślę, że jest fajny. Uratował trochę tą sprawę. Gengar, fajna karta. Fajny full art, fajne to tło z tyłu. Ale czy chcielibyśmy coś jeszcze? Coś jeszcze takiego? Jakiegoś special illustration? Cokolwiek?
Drampa. Dwa boostery. Dwa boostery. Snom. Snoma bym chciał. Jest tutaj fajna karta Snoma. A, czyli teraz powiedziałem, czyli już nie dostanę jej. Last pack. trzysta sześćdziesiąt, siedemset dwadzieścia nawet wjechało. siedemset dwadzieścia boosterem wokół własnej osi. Wtedy dropy są po prostu kosmiczne i Last Pack Magic. Minccino. Rockruff. Litten. Shroomish. Booster. Iron Treads. Buddy Buddy Poffin. Ekans na rewersie. Centiskorch na rewersie. Nie było tego boostera. Dobra, zobaczmy. czterdzieści boosterów, dziesięć Build and Battle. Gengar to jest chyba karta odcinka. Ten Gengar naprawdę bardzo ładny, fajne tu ma to tło, fajny kolorystycznie, naprawdę ładna karta. To jest E X. Dobra, mamy kapotę, mamy tego kolejnego full arta. Dwa Illustration Rare. <laughs> Mega słabo. No, dużo amarantowego świecidła. Tu jeszcze Raging i Koraidon. No ale chyba ten odcinek to po prostu Ace Spece. Tak wyglądają. Czy są ładne? Tak. Czy ja potrzebuję ich tak wiele? Nie. No dobra. To myślę byłoby na tyle. Zostawcie łapę, suba. Pamiętajcie o konkursie. Do zgarnięcia Feraligatr. Łapa, sub i komentarz. Po prostu komentarz. A jeżeli chodzi o jakieś powtórki, to wrzucę do siebie na sklepik. Link też jest w opisie. No i to taka autoreklama, bo to mój sklepik. A jeżeli chodzi o jakieś pytania bądź rozkminki, to link do Discorda również jest w opisie. Chyba już wszystko wiecie. Więc zachęcam Was do działania, dołączania, lajkowania, odpowiadania. No i myślę, że jesteśmy w kontakcie. A jak odebrać nagrodę? Trzeba napisać ten komentarz, a ja pod którymś napiszę: hej, wygrałeś! I wtedy trzeba napisać do mnie na Discordzie, więc dołącz już dzisiaj do Discorda, żebyś miał już wszystko ogarnięte przed tym, jak wygrasz. Dobra, na dzisiaj to koniec. Ja niezadowolony z dropów. Wy dajcie znać. Dobra, trzymajcie się, cześć.